Kolejny zawodnik to Mateusz Karbowy, ma 22 lata. Żary to jego miejsce zamieszkania. Jest trenerem personalnym. Kogo oni wpuścili na ten tor?
Raz, dwa, trzy.
W poprzedniej edycji Mateusz z niebywałą szybkością i pewnością siebie wdarł się na tor Ninja Warrior. Pokonała go czwarta przeszkoda na etapie eliminacji.
I ruszył na pierwszą przeszkodę Mateusz Karbowy. Pamiętamy go także z pierwszej edycji Ninja Warrior Polska.
Zobacz, jaka dynamika w nogach.
O, zuch!
No to jest gość, który wręcz uwielbia adrenalinę, skoki ze spadochronem, wszelakie figury gimnastyczne na różnych dziwnych miejscach, te takie street workoutowe flagi. Zwariowany, ale też aby być w Ninja Warrior i walczyć na tym torze, trzeba być lekko wariatem.
No już początek pokazał, że tylko zbytnia pewność siebie pozbawi go szansy, aby być tutaj z nami, aby pokonać ten tor eliminacyjny programu Ninja Warrior Polska, bo przygotowany jest wręcz genialnie. Ma wszystko, aby ten tor pokonać. Kolejna przeszkoda, bieg parkurowca. Widać, że obawiał się właśnie tego momentu. Teraz lina.
Poczekaj, poczekaj, spokojnie. Najlepiej w pierwsze tempo zameldować się i właśnie to czyni Mateusz Karbowy. Czas na podwójną latającą wiewiórę. Z dużym luzem, dobre odbicie, dobry chwyt. Ale istotniejszy chwyt będzie za chwilkę, kiedy będzie chciał zmienić uchwyt na drugi drążek.
Trzyma.
Oj, na prostych łokciach, ale widać, że jest dobry chwyt, bo tylko on uratował teraz Mateusza, aby nie zapoznał się z naszym basenem.
On się bawi, tak jakby wyszedł na plac zabaw i z uśmiechem usiadł na huśtawce.
Nie, jeszcze raz!
On jeszcze nie chce cię puścić.
A ty tak się nie bawisz na placu zabaw ze swoimi dziećmi?
<laughs> Bawię się, bawię się.
Kolejny zawodnik, który dochodzi do przedostatniej przeszkody toru eliminacyjnego.
Mateusz Karbowy, tak, Mateusz Karbowy, lewitujące schody. Tutaj może sobie odpocząć.
I zaczynamy.
Ruszył. Lewitujące schody. Kolejne stopnie pokonuje.
Teraz w dół, troszeczkę łatwiej, ale za chwilkę dosłownie zaczną się schody. Przede wszystkim na tym przejściu, bo tutaj będzie sprawdzian teraz ogromnej siły uchwytu. Udało się! No to idziemy dalej, oby skutecznie.
Jest, jest, już się można rozbujać, już można skoczyć, ale nie ta płaszczyzna.
Oj, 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 oj.
Teraz próbuje, walczy, walczy Mateusz Karbowy. Mateusz, o, spróbuj, albo jeszcze do góry, ale chyba nie ma siły na to, żeby zamknąć stopień.
No nie, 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 nie! Zabrakło już siły na to, aby się rozbujać i skutecznie. Przede wszystkim na sucho wylądować po drugiej stronie. Szkoda, ale jest daleko i przede wszystkim w dobrym czasie.
Zobaczymy, czy ten wynik da mu awans do półfinału tego odcinka.